Na co patrzeć przy doborze odmian słonecznika? Dlaczego cechy w słoneczniku są bardziej ważne niż, niż cechy w kukurydzy? W którym miejscu są bajki w katalogach napisane? Na co zwracamy szczególną uwagę w aspekcie tak naprawdę określonych stanowisk? Czym się różnią poszczególne odmiany i ile według mnie jest w tym wszystkim bajki? O tym będzie najbliższy wykład już w niedzielę od ósmej rano na hektar wiedzy kropka p l, na który Was serdecznie zapraszam. Kłaniam się nisko. Moi drodzy, żałuję, że byłem złym prorokiem i żałuję, że się nie pomyliłem w tej kwestii, bo wolałbym się pomylić. Dzisiaj w tym materiale, w tym krótkim, w tej części takiej gospodarczej, chciałbym powiedzieć, że niestety ja i niektórzy z Państwa mieliśmy rację, ile złego zrobi nam niekontrolowany import towarów z Ukrainy. Temat jest trudny, temat był oczywisty, temat jest tematem rzeka, ale powiem jasno i wyraźnie. Gdy w lutym, tak, czyli no niemal rok temu, tak, kilka miesięcy temu, powiedziałem, że to, co się szykuje, w nas bardzo mocno uderzy, to nawet część rolników powiedziała, po co sieje hejt? Tak, przecież to jest niemożliwe. Przecież to jest, wszystko pójdzie na inne kraje na świecie, to jest po to, żeby pomagać, to jest tylko, że Polska jest krajem przerzutowym. Takie komentarze były. I nieważne, czy to był hejt, czy ten komentarz był tylko komentarzem, to jest już nieistotne. Ale istotne jest to, że już wtedy było wiadomo i część z Państwa wiedziała o tym, co się wydarzy. Jadąc dzisiaj tutaj na to pole do nagrania, dostałem od zaprzyjaźnionego ode mnie rolnika z terenów Lublina informację, że kukurydza już jest skupowana po sześćset złotych za tonę. Oczywiście mokra trzydziestka. Że w ciągu ostatnich dwóch tygodni e, rzepak spadł poniżej dwóch i pół tysiąca. I teraz powiem tak. Ilość takich informacji i maili, jaką od Was dostaję, nie tylko z terenów Lubelszczyzny czy Zamojszczyzny, ale ogólnie jest przeogromna. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że proszę, nagłośnijmy ten temat. Nagłośnijmy ten temat, ponieważ z mojej perspektywy, z perspektywy gospodarczej, tworzą się coraz to nowsze kanały. Kanały, którymi to będzie przerzucane. Dzisiaj już mówię jasno i wyraźnie, nie wiemy, ile potrwa stan wojny na Ukrainie i nie wiemy, czy jest on proporcjonalny do importu. My nie wiemy, czy te kontakty i nowe relacje, które powstały, nie zostaną już z nami na zawsze, bo tego nie wiemy. To nie od nas zależy. To nie my tym handlujemy, to nie my to przerzucamy. Wiele osób powie, no dobrze, ale w czasach wysokich kosztów śrut ym, możemy tak naprawdę zbić koszty produkcji e, czy utrzymania, czy prowadzenia hodowli zwierzęcej w Polsce przez rolników. Tak, to jest prawda, tylko że to jest gra na krótką metę, bo zagwarantujecie, że za niedługo nie przyjdą do nas stamtąd również na przykład mrożone półtusze wieprzowe? Nie zagwarantujecie. A ja uważam, że wiem, jak jest w handlu i jeżeli się już mm, złapie ten cykl, tak, te kontakty, te relacje, to wszystko, to tak naprawdę handluje się wszystkim, co przynosi zysk. I dzisiaj proszę Was, nagłaśniajmy ten temat. Ja ten materiał też robię po to, żeby ten temat nagłośnić, żeby konsumenci wiedzieli, że przychodzi do Polski towar, który naprawdę jest produkowany w innych standardach niż nasze w Polsce. Że jeżeli bardzo mocno jako konsumenci krytykujemy jakość żywności produkowaną w Unii Europejskiej, to miejmy świadomość, że tam prawdopodobnie zagrożenie jest nie mniejsze, ale większe, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Miejmy świadomość, bo my już to przerabialiśmy, że jest to tak naprawdę mm, gra na krótką metę, bo różnie bywa. Ja wiem jedno, że mówiłem, niestety się sprawdziło, tak? Te towary przychodzą. Wczoraj miałem rozmowę z jednym z Was, gdzie usłyszałem jasno i wyraźnie, że są takie dziwne zdarzenia, że na przykład kierowcy jeżdżą po gospodarstwach, po firmach na terenach Wielkopolski, są załadowani towarami z Ukrainy i proszą się za pół ceny, żeby to gdzieś zwalić i sprzedać, bo wjechali do kraju myśląc, że jakoś to będzie, a okazało się finalnie, że towar nikt go nie chce, bo to, bo tamto, tak? Ja się pytam, gdzie jest inspekcja transportu drogowego, gdzie jest w ogóle jakakolwiek inspekcja weterynaryjna, dlaczego przez miesiące nie ma komu stanąć na granicy, dlaczego jeżeli już chcemy pomagać, to róbmy to na wysokim poziomie, na wysokim standardzie jakości, ale też i bezpieczeństwa. Nikt się tym nie przejmuje. Tutaj bardzo bym chciał też zapytać jasno, czemu cały sektor agro-YouTube milczy? Przecież słuchajcie, jeżeli jesteście rolnikami, macie swoje zasięgi, czemu ten temat jest przemilczany? Przecież to się po prostu dzieje. Ilość maili, informacji na WhatsAppie, na, na Messengerze jest bardzo, ale to bardzo duża do mnie i wszyscy mówią jednym głosem. Stają z kupy, tak? Nie wynika to w ogóle z wydajności, tylko to wynika autentycznie z tego, co się dzieje. Mało tego, nikt z nas dzisiaj nie wie, ile towaru zostało już zakontraktowane, czyli ile towaru nie przyjdzie teraz, ale za miesiąc, za dwa, za pięć, tak? To się po prostu dzieje. I to zawsze, ale to zawsze przyniesie złe rzeczy, bo szanowni konsumenci, nie rolnicy, jeżeli uważacie, że w sklepach coś stanie i dzięki temu, że przychodzi do Polski coś tańszego z, z Ukrainy, to przepraszam was bardzo, ale się po prostu mylicie, bo tak to po prostu nie działa. I nie chcę się rozgadywać, powiem tylko jedno. Proszę wszystkich, także naprawdę bardzo mocno zwracam się też do wszystkich ludzi z YouTube, z sektora rolniczego, nagłaśniajmy ten temat, dlatego że to nie są żarty, to się po prostu dzieje i pytam się, co cały sektor rolniczy zrobi, kiedy te mm, relacje biznesowe zostaną na lata. Kiedy tak naprawdę będziemy się coraz częściej z tym spotykali, a patrząc na mm, postawę Izb, które mogłyby, czy też służb, które mogłyby to kontrolować, tak? E, daleki jestem od optymizmu, więc bardzo proszę o nagłośnienie tego tematu nie tylko dla rolników i przez rolników, ale też wśród konsumentów, bo przecież wy jesteście tak naprawdę konsumentami, czyli osobami, które to spożywają. I tak jak wiele osób napisało pod ostatnim materiałem w komentarzach ze środowiska nierolniczego, że chcielibyście silnego polskiego rolnictwa. A silne polskie rolnictwo będzie wtedy, kiedy nikt nie będzie grał w zasadach innych niż uczciwe, niż zgodne z przepisami, z zasadami. Po to jesteśmy w Unii, żeby jakby nie było, nie, może nie tylko czerpać, bo to jest trudny temat i złożony, ale na pewno po to, żeby trzymać standardy jakości. A tutaj o tym w ogóle teraz nie ma mowy. Jeżeli planujesz ten gatunek siać pierwszy raz, to koniecznie obejrzyj ten materiał, bo ustrzeżesz się naprawdę przed błędami. A jeżeli gatunek ten uprawiasz już kilka lat, to zobacz, czy w doborze odmian zgadza się to, co powiem ja, z tym, co wiesz ty. W niedzielę od ósmej rano na portalu na hektar wiedzy kropka p l będzie pierwszy w mojej historii materiał poświęcony typowo wyborze odmian słonecznika. Serdecznie zapraszam, kłaniam się nisko, Hektar Wiedzy.